Nieopodal pokazywanego parku, który od północy otaczał Stare Miasto, znajdowało się wczesne, średniowieczne grodzisko. Tutaj rozpoczyna się osadnictwo i historia Żar, która przypada pomiędzy ósmym a dziewiątym wiekiem i wiąże się z rodem Dziewinów, pierwszych właścicieli Żar. Park największą świetność zawdzięcza rodzinie Promnitzów, która budując na początku osiemnastego wieku pałac, zaadoptowała otaczające tereny. W swym reprezentacyjnym założeniu park podzielono na części krajobrazową i geometryczną, typową dla ogrodów francuskich. Rozmieszczono centralnie fontannę, pawilon oranżerii, altany. Od zachodu granicę wyznaczała Aleja Kasztanowa z Bramą Błękitną. Obecnie zrekonstruowano muszlę muzyczną i fontannę. Na nowo rozplanowano układ alejek i zasadzono rabaty. Park ponownie stał się ogrodem zabaw. Niestety wiele osiemnastowiecznych zabytkowych budowli nie dotrwały do naszych czasów. Przy Bramie Błękitnej pozostała szkoła rycerska zaadoptowana na szpital. Zameczek myśliwski i ujeżdżalnia niestety uległy zniszczeniu. Historia zamku związana jest Albrechtem Dziewinem panującym w połowie trzynastego wieku w Żarach. Wczesnośredniowieczny ceglany obiekt zbudowany na planie prostokąta miał trzy kondygnacje o grubych, dwumetrowych murach. Największa rozbudowa zamku następuje w szesnastym wieku. Zmienia się jego charakter obronny i przekształca się w rezydencję. Powiększono otwory okienne, na dziedzińcu wzniesiono arkadowe krużganki. Dobudowano kościół. Wieża uległa zmianie w późniejszym czasie. Zainstalowano zegar, a całość nabrała barokowej formy. Wraz ze śmiercią ostatnich właścicieli Promnitzów zamek przemieniono na więzienie. Później przekazano urzędowi ziemskiemu.
Po blisko dwustuletnim panowaniu rodu Bibersteinów następuje dominacja rodziny Promnitzów. Erdmann von Promnitz w latach tysiąc siedemset dziesięć do tysiąc siedemset dwadzieścia osiem buduje swą rezydencję. Posiada ona specyficzne cechy baroku. W środkowej części fasady umieszczono kolumnowy portyk. Powyżej zobaczymy mansardowy dach. Naroża pałacu zwieńczono frontonem z herbem rodziny. Jednocześnie istniejący już zamek połączono z pałacem na wysokości drugiej kondygnacji. Sąsiadujące od północy tereny przekształcono w duży zespół parkowy. Należy pamiętać, że w latach tysiąc siedemset cztery do tysiąc siedemset osiem kapelmistrzem na żarskim dworze był Georg Philipp Telemann. W szesnastym wieku miasto otaczało kamienne obwarowanie z fosą, basztami i dwiema głównymi bramami, dolną i górną. Zachowana czworoboczna baszta jest częścią dolnej bramy, która pierwotnie posiadała murowany most. Obronne mury o wysokości ośmiu metrów otaczały stare miasto, obejmując z czasem zamek Bibersteinów. Ich obwód wynosił tysiąc czterysta metrów. Odbudowując fortyfikacje, zwrócono uwagę na drewniane ganki, które łączyły wieże wartownicze ze strzelniczymi basztami. Część murów z nieistniejącej bramy górnej została zrekonstruowana. Obecnie służą jako miejsce widokowe. Turysta może oglądać w całej okazałości kościół farny i kościół garnizonowy. W siedemnastym wieku następuje powolna degradacja umocnień, w dziewiętnastym częściowa rozbiórka. Najstarszą świątynią Żar jest kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zbudowana w obrębie Starego Miasta późnoromańska budowla była przez stulecia powiększana. Obok kościoła znajduje się czworoboczna baszta obronna przemieniona na dzwonnicę.
W piętnastym wieku znacznie podwyższono sklepienia i prezbiterium. Przy ścianach bocznych ustawiono skarpy. Bryła kościoła nabrała charakteru gotyckiego. Elewację wyjściową zwieńczał sterczynowy szczyt z dobudowanym później przedsionkiem. Przy wejściu świątyni na ścianach prezbiterium przymocowano kamienne płyty epitafijne, które przeniesiono z pobliskiego cmentarza. Wewnątrz znajduje się kaplica Promniców. Zachowane sztukaterie, barokowy portal odbiegają stylistycznie od surowego wnętrza i gotyckiej formy budowli. Na skraju parku, nieopodal błękitnej bramy, która upiększała wjazd do pałacu, wzniesiono w trzynastym wieku małą świątynię pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, prezbiterium, prostokątna nawa i wieżyczka. Oto całość tej budowli. Surowy w wystroju kościółek otoczony jest kamiennym murem, a całość umieszczono na niewielkim wzniesieniu. Prosty portal, małe szczelinowe okna podkreślają wczesnogotycki styl. Ustalono, że kościółek związany jest z rodem Dziewinów.